Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będzie o pomocy prawnej dla przedsiębiorców, a bardziej konkretnie będzie o tym, jakich prawników trzeba unikać. W mojej pracy zawodowej mam do czynienia bardzo często z prawem. Można powiedzieć, że 80% moich działań jest ściśle z tą dziedziną związane. Tam, gdzie kończy się moja wiedza, mam do pomocy bardzo dobrych prawników z kancelarii w całej Polsce, dlatego też mogę podejmować się również takich spraw, które wymagają bardzo dobrej znajomości prawa, a ja tych kompetencji nie posiadam. Znacznie częściej jednak spotykam na swojej drodze prawników, których na pewno nie będę polecał, a wręcz mogę ostrzec Państwa przed takimi osobami. Dzisiaj parę przykładów. Mowa tu głównie o tak zwanych ważnych prawnikach, czyli osoby, które osiągnęły jakiś tam sukces zawodowy, posiadają swoją kancelarię lub pełnią w dobrej kancelarii ważną funkcję. Wówczas bardzo szybko ego rośnie w kosmos, często znacząco przekracza wiedzę. W tej grupie zawodowej często spotykam prawników, których dominującymi cechami jest arogancja, niedostępność, czy też traktowanie osób spoza palestry jako niższy gatunek człowieka. Oczywiście pewność siebie jest cechą przydatną, ale jeżeli zamienia się to w arogancję, wówczas niesie to ze sobą konkretne zagrożenia. Dzisiaj kilka przykładów. Z czym kojarzy mi się wielkie ego takich właśnie prawników? Przede wszystkim z wielką marżą. Nie widzę powodów, żeby za usługę, która kosztować powinna 10 tysięcy netto, płacić 50. Ale to już zawsze jest wybór twój przedsiębiorco. Wielkie ego to też inne zagrożenia. Nie ma w słowniku takiej osoby, to przekracza moje kompetencje. Słyszymy natomiast nie da się, albo jeszcze gorzej, kiedy dana osoba bierze się za temat, na którym się słabo orientuje. Przykładem są tu postępowania restrukturyzacyjne, w którym prawnicy mają bardzo niewielkie pojęcie, ponieważ jest to działanie z bankowości, a nie z dziedziny prawa. Przykład to skomplikowane czynności notarialne. Mnie w tej dziedzinie uczył Piotr Siciński, wybitny notariusz z Warszawy. Rzeczywiście dzięki niemu, dzięki jemu wiedzy nauczyłem się bardzo dużo transakcji, które są wyjątkowo rzadko spotykane i stosowane. Więc często przy czynnościach notarialnych, kiedy notariusz jest wybrany przez drugą stronę transakcji, czyli przez kupującego, muszę się zmierzyć z takim notariuszem, który nie umie przeprowadzić danej czynności.
Nigdy jej nie miał do czynienia i twierdzi, że tego się nie da zrobić. No ja wiem, że się da, bo takich transakcji robiłem kilkadziesiąt, no ale jak mogę się spierać z takim autorytetem? W sprawach mocno skomplikowanych bardzo często konieczna jest współpraca kilku kancelarii, czyli wiem, co odpowiada za moją działkę, do którego momentu czuję się pewnie, ale w tej drugiej części, której nie opanowałem jeszcze w stopniu dostatecznym, byłby potrzebny ktoś inny. W przypadku, kiedy mamy do czynienia z kancelarią właśnie taką topową i <clears throat> same znakomitości tam pracują, nie ma możliwości, żeby zwrócić się do innej kancelarii, która by ten kawałek, tę część pracy wzięła na siebie. Bardzo często spotykam się też z problemem z etyką zawodową. Dla mnie jest to kluczowe przy współpracy z klientem, czyli nie może być to sytuacja taka, kiedy moja praca klientowi szkodzi, czy jest droga, a nie wnosi nic do jego sprawy, czy wręcz naraża go na dotkliwe straty. Taki ważny prawnik działa niemal w 90% wyłącznie we własnym interesie. Przykładów jest tu wiele. Przypomnijmy na przykład sprawy frankowe. Przez kilka lat frankowicze przegrywali wszystkie niemal spory z bankami. Niemniej jednak byli zachęcani przez tych prawników, którzy wtedy prowadzili takie sprawy, do wchodzenia w kolejne spory. Owszem, po pewnym czasie frankowicze zaczęli wygrywać. Te osoby, które weszły, ci prawnicy, którzy zaczęli się zajmować frankami na początku, są dzisiaj milionerami, ale mają za sobą setki przegranych spraw, setki <clears throat> porażek, bankructw tych klientów, którzy im zawierzyli w latach 2015-2018, że trzeba z bankiem walczyć. 95% postępowań restrukturyzacyjnych, które są prowadzone przez kancelarie prawne, to też jest przykład kompletnego braku etyki. Prawie zawsze restrukturyzacja kończy się porażką, o tym mówiłem już kilkakrotnie. Wynika to z prostych praw matematyki. Jeżeli nie wiecie Państwo dlaczego, zachęcam do obejrzenia moich poprzednich programów na temat restrukturyzacji. Przykład z życia wzięty: pani notariusz, która miała duży problem z niewypłacalnością, zgłosiła się do bardzo znanej kancelarii i tam upadłość miała kosztować 30 tysięcy plus VAT, upadłość konsumencka. Kiedy przyszła do mnie, powiedziałem wprost, że nie chcę od pani złotówki, nie wezmę nawet 100 tysięcy, bo upadłość może pani wyłącznie zaszkodzić.
Niemniej jednak z czegoś trzeba żyć, więc duża kancelaria nie wahała się narazić klientkę na tak pokaźną stratę po to, żeby jej zaszkodzić. Bardzo mnie dziwi, że często prosimy prawników do mediacji, bo oni tego słowa nie rozumieją. Oczywiście nie wszyscy, ale najczęściej dzieje się tak, że prawnik strasznie mocno trzyma stronę swojego klienta, czyli chce tego drugiego wdeptać w ziemię, drugą stronę mediacji, co oczywiście kończy się zerwaniem tych mediacji. Temat znam bardzo dobrze, ponieważ mediacji prowadzę bardzo dużo i wbrew pozorom przy mediacjach ważniejsza jest druga strona, nie mój klient, nie mój mocodawca, w imieniu którego działam, tylko ta druga strona. Ponieważ ta druga strona z reguły nie ma zaufania do mediatora, więc musimy pokazać, że jesteśmy, rozumiemy jego problem, patrzymy na <clears throat> sprawę także z jego strony. W efekcie tylko w ten sposób może powstać umowa, która jest akceptowalna przez obie strony. Jeszcze jeden przykład, trochę śmieszny, trochę żałosny, właśnie jak prawnik chciał pomagać swojej znajomej przy zakupie mieszkania. Brałem w tej transakcji udział. Moim mocodawcą, moim klientem był sprzedający. Nie zajmuję się pokazywaniem mieszkania, od tego mam oczywiście agentów, natomiast pilnuję strony prawnej wszystkich umów przedwstępnych, ostatecznych, w zależności jaka jest forma sprzedaży, również kwestia kredytu hipotecznego. To są tematy doskonale mi znane, w związku z tym od tej strony pilotuję całą transakcję. W tym wypadku chętną do zakupu była prawniczka, ale wzięła sobie do pomocy właśnie takiego bardzo ważnego prawnika, to był chyba jej kolega. Cóż się okazało? Zadawali mnóstwo pytań, oczywiście pan prawnik przy każdej okazji mówił, jaki to on jest ważny, w jakiej to kancelarii pracuje, ale to było dosyć przewidywalne, tak? Ten typ tak ma. W pewnym momencie pojawiła się cena. Tak? Klientka zaproponowała cenę niższą o 30 tysięcy od ceny wywoławczej i to mniej więcej było tam 1 150 000 złotych. Przekonałem sprzedającego, że obniżka ceny ma sens, mimo że wystawione mieszkanie było też po cenie niewysokiej.
W związku z tym, ponieważ cena została zaakceptowana przez sprzedającego, przekazaliśmy informację stronie kupującej o tej decyzji sprzedającego i zostałem zobowiązany do przygotowania umowy przedwstępnej. Umowa zajęła mi około 2 godzin, przesłaliśmy drugiej stronie i co się okazało? Pan prawnik wyszedł z propozycją, że chciałby jednak zmodyfikować cenę i obniżyć ją o kolejne 83 tysiące. Żelazna zasada mediacji, negocjacji, nie renegocjuje się ceny. Cenę ustala się raz. Przeszliśmy ten etap, w związku z tym sprzedający odmówił dalszych negocjacji, wręcz prosił mnie, żebym już z tymi ludźmi więcej się nie kontaktował, nie chcę z nimi dalej prowadzić rozmów. Informację o zakończeniu rozmów, zakończeniu negocjacji przekazałem dosyć stanowczo, informując, że na tym etapie żadne negocjacje, jeśli chodzi o cenę, nie są możliwe. Możemy oczywiście ustalać termin zawarcia kolejnych umów, możemy ustalać treść umowy przedwstępnej, natomiast już cenę raz ustaloną nie renegocjuje się na tym etapie. Ponieważ kupującej bardzo zależało na tym mieszkaniu, po prostu chciała coś jeszcze urwać taką żałosną metodą z udziałem swojego pełnomocnika, okazała swoją złość, właściwie obydwoje okazali swoją złość skierowaną w moim kierunku i wstawili mi w opiniach Google'a po jednej gwiazdce. Mogą to Państwo zobaczyć. Na dzień nagrania tego filmu te osoby jeszcze tam figurują. Pan <clears throat> prawnik nawet dołączył swoje zdjęcie, żeby było wiadomo, że to nie jakiś tam pan Paweł Krawiec, bo tak się nazywa, tylko ten pan Krawiec, który jest ważnym prawnikiem, tak mnie ocenił. Do transakcji oczywiście nie doszło. Wszystkie osoby uczestniczące w tej transakcji były wściekłe. To jest właśnie udział takiego ważnego prawnika, jak można rozwalić najprostszy deal. Oczywiście nie jest celem tego filmu, że mam się skarżyć na jakiegoś tam prawnika, który pojawił się na mojej drodze. Ja z tego tytułu żadnych strat poza moralnymi, drobnymi nie odniosłem, ale pamiętajcie Państwo, że taką właśnie pomoc możecie uzyskać w podobnych przypadkach. To nie jest tak, że wszyscy prawnicy są podobni.
Większość tych ważnych mniej więcej tak właśnie funkcjonuje. Te wszystkie wady, o których dzisiaj mówiłem, dotyczą prawie całej grupy, ale prawie to nie znaczy wszyscy. Tak jak mówiłem wcześniej, współpracuję z wieloma kancelariami prawnymi, z bardzo znanymi, znaczącymi prawnikami i właściwie nie ma sprawy, czyli jest bardzo mało spraw, których nie mógłbym się podjąć. Oczywiście nie osobiście, ale przekazując je w dobre ręce. Często jest też tak, że jednego klienta, jednego przedsiębiorcę prowadzi aż 4 kancelarie. Ja jestem tą osobą, która organizuje pomoc, wyznaczając do danej działki daną kancelarię, bo każdy ma inną specjalizację. Pamiętajmy, że w przypadku rozwiązywania ważnych problemów, tam gdzie jest potrzebna prawdziwa, profesjonalna usługa prawnicza, obowiązuje zasada saper myli się tylko raz. Jeżeli niewłaściwie wybierzecie pełnomocnika, prawnika, kancelarię, to sprawa nie tylko nie zostanie rozwiązana, ale często jest tak, że wasza sytuacja znacząco się pogorszy w stosunku do stanu wyjściowego. Ten film przygotowałem ku przestrodze, bowiem w życiu przedsiębiorcy zdarzają się takie sytuacje, kiedy jeden popełniony błąd może zakończyć się tragicznie, a takim błędem może być skierowanie poważnej sprawy w niewłaściwe ręce. Dziękuję bardzo. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, problemy, czy szukają Państwo pomocy prawnej, bezpiecznej, zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdą Państwo pod filmem. Na maile odpowiadam osobiście.